Witajcie kochani, dziś szybciutkie losowanie oddziałów z wieży. Mamy troszeczkę tokenów, widzicie, 12 i zobaczymy. Ostatnio na Ninży mieliśmy dużo, dużo szczęścia, <laughs> to zobaczymy, czy to się generalnie utrzyma. Fajne te oddziały, bo mocny atak, mogą ominąć obronę i do tego przyspieszają manę. No ale już, zobaczmy. Trójeczka niebieski, czwóreczka fioletowy. Szkoda, że nie z wydarzenia. <laughs> Trójeczka czerwony. No, dawaj, dawaj. Trójeczka żółty. No, procenty nie za duże, ale co tam. Pum. Trójeczka znowu. Trójeczka. No nie rozpieszcza nas tym razem gra. Trójeczka zieloni. Oj, trójeczka żółci. Znów trójeczka czerwona. No, nie wygląda to obiecująco. Bum, trójeczka fioletowa. Ciach. Czwóreczka. Co prawda nie z wydarzenia, żółta. Trójeczka niebieska. No i tyle, kochani. Także na 12 losowań dwie czwórki. Chyba nie najgorzej, ale tylko podstawowe, także no generalnie słabo. Dobra, dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia. Hej.